Bardzo dziękuję za zaproszenie przede wszystkim. Szczerze mówiąc, nie miałem do tej pory jeszcze zaszczytu pracować nad projektem z Państwa branży, aczkolwiek jeżeli chodzi o procesy dekarbonizacji w przemyśle, no to już sporo tych projektów w tej chwili prowadzimy. Nazywam się Tomoho Umeda, jestem założycielem firmy Hynfra, to jest taki integrator, deweloper projektów dekarbonizacyjnych z udziałem wodoru. Robimy zarówno instalacje wytwarzania dużych, dużych wolumenów zielonego wodoru i zielonego amoniaku. Te instalacje są głównie za daleko na południu, w Jordanii, w Omanie, nawet w Mauretanii. W Polsce zajmujemy się głównie dekarbonizacją ciepłownictwa w samorządach oraz również zakładów przemysłowych. Do tej pory jesteśmy w trakcie w tej chwili w trakcie takich procesów już zaawansowanych, zarówno dla firm, które wytwarzają czy to światłowody, czy firm produkujących AGD, również firm produkujących i tutaj trochę z branży przetwórstwa żywności, czyli jedna z firm wytwarzających różnego rodzaju płatki śniadaniowe i tego typu produkty. Dlaczego tu jestem? Jestem tu dlatego, że temat dekarbonizacji jest tematem dość coraz bardziej obecnym. Jestem nawet bardzo wdzięczny, że mogę tutaj być, bo też już miałem jakiś wstępny kontakt rok, może ponad rok temu z Państwa branżą i wtedy jeszcze kwestie dekarbonizacyjne nie były chyba tak mocno obecne w planowaniu przyszłości Państwa branży. Myślę, że dzisiaj powoli staje się to coraz ważniejsze, pomimo że są Państwo w tej szczęśliwej sytuacji, że nie są Państwo objęci w tej chwili bezpośrednio obowiązkami taksonomicznymi, tak jak inne gałęzie przemysłu, to dopiero nastąpi za jakiś czas w kolejnych nowelizacjach taksonomii europejskiej, czyli właśnie obligacji do tego, żeby raportować w niefinansowych rocznych raportach te wszystkie kwestie, między innymi związane z dekarbonizacją.
Natomiast no, tak czy siak, to niezależnie od tego, czy Państwa branża prędzej czy później będzie musiała się tym zająć, no to wszyscy mamy tą datę 2050 roku. Ona się wydaje bardzo odległa i w zasadzie teoretycznie nie ma o czym rozmawiać, bo to dopiero wtedy będziemy musieli być zeroemisyjni. Natomiast oczywiście to dążenie do zeroemisyjności nie wydarzy się skokowo, nie wydarzy się nagle i to jest pewien proces, któremu towarzyszą dość istotne zmiany regulacyjne, czyli środowisko, w którym się poruszamy i w którym realizujemy swoją produkcję przemysłową. Oczywiście, żebyśmy sobie uświadomili, co to jest zeroemisyjność, bo to tak rzadko, rzadko, rzadko można, wrócę do tego slajdu. Zeroemisyjność oznacza, że nie istnieje rynek węgla, nie istnieje rynek gazu, nie istnieje rynek ropy. Tak? To oznacza zeroemisyjność. Tak, żebyśmy sobie to jasno uświadomili. Czyli w tych całym obszarze konsumpcji energii, który wykracza poza energię elektryczną, ale dotyczy też ciepła, którego Państwo zużywacie, pary technologicznej, chłodu, ale także tego, co napędza transport, który przewozi Państwa produkty. Wszystkie te obszary mają korzystać z energii odnawialnej, dziś tak naprawdę odnawialnej, bo jeżeli mówimy o atomie, to on będzie stanowił tylko promil tego zapotrzebowania. Tak, żeby Państwu to przybliżyć w liczbach, tak szybko powiem, że my dzisiaj w Polsce konsumujemy łącznie 1000 terawatogodzin energii w ogóle, jako gospodarka. Natomiast energia elektryczna, o której często mówimy, jak mówimy o atomie, jak mówimy o OZE, to tak naprawdę myślimy o energii elektrycznej i rynku energii elektrycznej, to cały system elektroenergetyczny w Polsce, proszę Państwa, konsumuje, czy wytwarza, czy obraca 175 terawatogodzinami, czyli zaledwie 17,5% energii, którą w całości konsumujemy. Nie liczy się nigdy w tych wszystkich publicznych wystąpieniach na przykład ciepłownictwa, które to konsumuje 170 terawatogodzin energii, czyli drugie tyle, co rynek energii elektrycznej. Nie mówi się o transporcie, to jest 245 terawatogodzin, czyli jak ktoś mówi o elektryfikacji transportu za pomocą systemu elektroenergetycznego, to znaczy, że nie wie, o czym mówi, bo tego się nie da zmieścić, prawda? Jedno w drugie. No, przemysł i to całe nieelektryczne wykorzystanie energii w przemyśle, czyli właśnie para technologiczna, chemia cała, azot i tak dalej, i tak dalej, to jest 330 terawatogodzin, proszę Państwa, wykorzystania dzisiaj energii No i plus jeszcze rolnictwo tam 9, budownictwo i tak dalej. Łącznie dokładnie 998 terawatogodzin energii to jest to, co zużywamy i to, co musimy zdekarbonizować. O tym się rzadko mówi, że ta dekarbonizacja to jest aż takie wyzwanie, tak? Że mówi, bo cały czas myślimy tylko o tych 175 terawatogodzinach energii elektrycznej, a to jest lekka pomyłka. Dekarbonizacja oznacza elektryfikację gospodarki, czyli cała ta energia, którą mamy dzisiaj, zużywamy z gazu, z węgla i tak dalej, ma pochodzić z zelektryfikowanych źródeł energii i to mają być odnawialne źródła energii, czyli OZE. I oczywiście, jeżeli by sobie to tak wyobrazić na wprost, czyli że musimy zbudować system elektroenergetyczny, do którego przyłączymy 1000 terawatogodzin OZE, no to rzeczywiście to jest niemożliwe. Po pierwsze, nie ma takiego systemu elektroenergetycznego, który byłby w stanie to unieść. I tutaj mogę od razu powiedzieć, że w najśmielszych, najdzikszych snach polskich sieci elektroenergetycznych rozwój systemu elektroenergetycznego to jest co najwyżej 240 terawatogodzin. To tyle można w tym systemie tak zmieścić fizycznie, geograficznie w Polsce.
1/4, 1/4.
Słucham? 1/4 tej energii, tak? Czyli musimy sobie powiedzieć, ok, to o co chodzi z tą dekarbonizacją? Dlaczego, to jak my to wszystko mamy zrobić, tak? No i oczywiście jest na to odpowiedź, tylko ona wymaga trochę takiej zmiany myślenia. Po pierwsze, musimy sobie powiedzieć, że dekarbonizacja to jest po prostu proces, który wymaga od nas przede wszystkim zrozumienia, że nic już nie będzie takie, jak było. I że nie możemy do końca posługiwać się takimi kalkami z teraźniejszości, z przeszłości do tego, żeby opisywać i wyobrażać sobie przyszłość. Dzisiaj odmowy, jeżeli chodzi o nowe OZE, to jest 51 gigawatów. To są w ogóle dane już stare, bo w tej chwili to jest dużo więcej. I proszę Państwa, tych odmów jest coraz więcej, coraz większy udział jest, jakby coraz mniejszy udział nowo przyłączanych OZE w całym tym miksie energetycznym naszego systemu elektroenergetycznego i tak będzie. I tego się nie da w żaden sposób odwrócić. Znaczy, jeżeli ktoś opowiada, że będą jakieś modernizacje sieci i tak dalej, i tak dalej, proszę Państwa, to jest <laughs> można zrobić, ale te modernizacje umożliwią dosłownie promil polepszenie tej sytuacji. To w ogóle nie wchodzi w rachubę. Także tak naprawdę dzisiaj sobie musimy powiedzieć, co dalej z tym rynkiem energii i jak my wszyscy, zwłaszcza ci, którzy z tej energii jednak korzystamy i również ona stanowi istotny jakiś udział w kosztach wytwarzania, co mamy zrobić. Kolejną rzeczą jest również pewna swego rodzaju stabilność tej rzeczywistości energetycznej, bo również to, co się okazało poprzez COVID i wojnę ukraińską, to wszystko, co wydawało nam się Stabilne i niezmienne okazało się całkowitym złudzeniem i dzisiaj nie możemy być pewni cen gazu przez najbliższe 10 lat. Jeżeli ktoś dzisiaj wyskoczy z jakąś prognozą tych cen, to raczej oskarżyłbym tą osobę o szalbierstwo i oszukiwanie rynku niż o jakąkolwiek prawdę, ponieważ te ceny są nieprzewidywalne. Nikt nie jest w stanie przewidzieć tego, co się dzieje dzisiaj na Morzu Czerwonym, tego, że USA właśnie postanowił ograniczyć eksport gazu skroplonego 2-3 tygodnie temu i tak dalej, i tak dalej. O tym to jest temat na oddzielne w ogóle, na oddzielne rozmowy. Czyli tak naprawdę rozwiązanie jest tylko jedno i to rozwiązanie Państwo już na pewno o tym słyszeli, czyli energetyka rozproszona. Tak? Co to znaczy energetyka rozproszona? To nie chodzi do końca o to, że mamy na dachu fotowoltaikę, tylko chodzi o to, żeby tworzyły się zbilansowane podsystemy energetyczne, czyli takie podsystemy, które na jakimś tam terytorium są w stanie całkowicie i w sposób samowystarczalny zrealizować wszystkie swoje potrzeby energetyczne w tym szerokim pojęciu, tak? Nie tylko w pojęciu energii elektrycznej, ale również tego, co dzisiaj nazywamy paliwami, a co tak naprawdę jest napędem dla naszego transportu, właśnie w obszarze ciepła i we wszystkich innych nieenergetycznych czy nie stricte energetycznych układach stosowanych w przemyśle. Jak to wygląda w praktyce? No oczywiście taki idea tworzenia wyspy energetycznej, która jest samowystarczalna, do tej pory był tylko opowieścią o żelaznym wilku. Natomiast rewolucja, która się dzieje i tak naprawdę między innymi w ogóle dlatego był możliwy nowy Zielony Ład uchwalony w 2019 roku, to okazało się, że jest już technologiczna dojrzałość tego, żeby wprowadzić na rynek gracza, który jest tutaj szalenie istotny i tym graczem jest wodór, proszę Państwa. Wodór to nie jest paliwo i to nie jest paliwo przyszłości, bo tak jest takie hasło, wodór paliwo przyszłości, no to ani to nie jest paliwo, ani przyszłości. Nie jest to paliwo dlatego, że wodór jest tylko nośnikiem energii. Wodór jest takim łącznikiem, który umożliwia proces dekarbonizacji, ale nie jest celem samym w sobie. To jest bardzo ważne, żeby o tym pamiętać, ponieważ przez te nasze kalki intelektualne, że jest jakaś Toyota Mirai, która jeździ na wodór, to my sobie od razu wyobrażamy, a wodór to paliwo, a jak paliwo, to dotyczą wodoru wszystkie prawa rynku paliw na przykład. Prawda? Tak bardzo często jest. I bardzo często poddajemy się takiemu myśleniu, że skoro jest wodór i samochód, to znaczy, że to jest taka nowa benzyna. Aha, no to patrzmy na to jako na benzynę, a to ja nie potrzebuję benzyny, bo ja mam, nie wiem, wynajmuję sobie floty i to one mają ten problem. Tak? Więc wodór nie jest paliwem. Wodór jest nośnikiem energii i nawet napęd wodorowy w samochodzie Mirai jest napędem elektrycznym, czyli po prostu jest to przeniesienie tej zero, powinno być przeniesienie zeroemisyjnej energii z OZE poprzez wodór do silnika elektrycznego. Oczywiście za chwilę będą spalinowe silniki wodorowe, co też jest po prostu przeniesieniem tej energii elektrycznej z OZE do silnika, bo nie ma wodoru takiego, który za przeproszeniem występuje sam w przyrodzie, znaczy jest biały wodór, ostatnio odnajdywany w Albanii i tak dalej, oczywiście jest go dalece niewystarczająco dużo, żeby myśleć o jego istotnej roli w gospodarce. No to w takim razie mamy samowystarczalność energetyczną i możemy sobie wyobrazić oczywiście, nie wiem, taki duży zakład przetwórstwa mleka jako jednostkę energetyczną, samowystarczalną, wyposażoną we własne źródła OZE, we własne instalacje magazynowania energii, we własne instalacje wytwarzania wodoru, który to wodór służy w tej sytuacji również do magazynowania energii, tylko takiego długoterminowego albo takiego bardziej wszechstronnego magazynowania energii niż same baterie litowo-jonowe. I taki zakład mleczarski teoretycznie właściwie spełnia wszystkie kryteria do tego, żeby już można mógł sobie powiedzieć, jesteśmy w 2050 roku, jesteśmy zeroemisyjni, praktycznie wszystkie potrzeby energetyczne są realizowane poprzez ten układ OZE-wodór. Tak? Z tym, że problem polega na tym, że z całym szacunkiem do Państwa branży, ale po pierwsze nie każdy ma do dyspozycji za płotem wystarczająco dużo ziemi, żeby zbudować sobie na niej odpowiednio dużo OZE, żeby zasilić swój zakład. A dzisiaj to może nie jest żaden problem, ale W ciągu najbliższych 20 lat te regulacje będą się na tyle zaostrzać, że nawet tak zwane kontrakty długoterminowe na zakup energii zielonej, jeżeli będą przechodzić przez sieć elektroenergetyczną, którą mamy w Polsce, która jest skarbonizowana, nawęglona w 70%, to już w marcu zeszłego roku Niemcy przyjęły sobie tak zwaną politykę należytej staranności w ocenianiu zielonych certyfikatów i na przykład nie chcą uznawać gwarancji pochodzenia z Polski. Tak? Dlatego, że takich gwarancji pochodzenia, które pokazują, że po prostu ktoś ma kontrakt PPA, czyli długoterminowe, jeżeli myślimy o długofalowych procesach, to musimy mieć na uwadze, że tym procesom towarzyszy problem nieokreślonego i nieprzewidywalnego tempa zmian regulacyjnych. To bardzo jest ważne, kiedy na przykład chcemy zainwestować w coś i wiemy, że kontrakt, spłata tego kredytu właśnie będzie miała miejsce przez 15-20 lat i ważne, żeby wówczas mieć pewność tego, w jaki sposób będziemy funkcjonować przez najbliższe lata. Czyli te podsystemy elektroenergetyczne, magazyn energii i zielony wodór, to jest to, co chciałbym tutaj Państwu dzisiaj dać pod rozwagę. To tak mniej więcej wygląda, że mamy OZE, mamy jakiś tam system bateryjny, mamy elektrolizer, który nam wytwarza wodór. To wszystko razem wytwarza nam, praktycznie pokrywa większość zapotrzebowania procesowego i energetycznego w większości zakładów przemysłowych. Oczywiście jak każda branża ma swoją specyfikę. Ja tutaj nie chcę za bardzo wkraczać w specyfikę państwa branży, bo się po prostu na tym nie znam. Znam się na przykład na chemii. Dość dobrze na chemii nawozowej i wiem, że tam całkowicie ten proces wystarcza do tego, żeby całkowicie zdekarbonizować takie Puławy na przykład. Prawda? Oczywiście jest to niemożliwe, Puławy są za duże, ale teoretycznie jest to, teoretycznie mogłoby tak być. Proszę zauważyć, że pomiędzy bateryjnymi magazynami energii jest połączenie z systemem elektroenergetycznym. To jest właśnie dokładnie odpowiedź na to, która zresztą to odpowiedź, która to kwestia zresztą nie jest tylko moim pomysłem, ale jest kwestią już pewnego konsensusu między również Urzędem Regulacji Energetyki, między PSE, że tego rodzaju podsystem, który jest wewnętrznie zbilansowany, on po prostu sam sobie pracuje i jemu jest świat do niczego niepotrzebny, ale podłączony właśnie poprzez magazyn energii do tego dużego systemu jest właśnie tym kierunkiem oczekiwanym przez ten duży system elektroenergetyczny rozwoju energetyki w Polsce. Czyli nie jesteśmy w stanie dzisiaj podłączyć do systemu elektroenergetycznego 1000 terawatogodzin źródeł energii elektrycznej, ale jesteśmy w stanie do systemu elektroenergetycznego przyłączyć podsystemy, zbilansowane podsystemy, które łącznie będą zapewniać całość zapotrzebowania na energię w naszym kraju, również dotyczy to przemysłu. I tutaj co do tego dzisiaj już nie ma żadnych wątpliwości, bo dzisiaj już nie ma żadnych wątpliwości nikt, że można zrobić cokolwiek innego, na przykład zmodernizować właśnie sieci, albo że wyjść z Unii Europejskiej, bo to też jest jakiś pomysł, prawda? Albo że znaleźć jakiś, albo że nie wiem, że w każdym mieście będzie stał mały reaktor atomowy. Oczywiście z tych wszystkich rzeczy, które wymieniłem, <laughs> najbardziej prawdopodobną rzeczą jest stworzenie zbilansowanych podsystemów. Stworzenie reaktora w każdym mieście czy wyjście z Unii Europejskiej moim zdaniem są mniej prawdopodobnymi scenariuszami. Trochę o tych małych reaktorach mogę w kuluarach powiedzieć, bo też akurat jest to temat, którym się długo zajmowałem. No i oczywiście ten rozwój rynku wodoru, to już mówiłem, ale tak się szybko przemieszczam, bo mam tylko 20 minut, a prezentacja jest trochę dłuższa. Proszę mi dawać sygnał, jak już mam kończyć. Więc wodór nam jest właściwie potrzebny do wszystkiego. Po pierwsze jest warunkiem dekarbonizacji, daje nam możliwość czystego transportu, daje nam możliwość na przykład wytwarzania ciepła i to nie ciepła w ten sposób, że zużywamy wodór na potrzeby ciepłownicze, tylko możemy zużywać ciepło odpadowe z samego procesu wytwarzania wodoru. Tak? I teraz to ciepło odpadowe w zależności od branży, to też jest różne zapotrzebowanie na ciepło, ale tam, gdzie jest zapotrzebowanie na przemysłowe ciepło wysokotemperaturowe, owszem, również są elektrolizery, które pracują na 500-600 stopniach Celsjusza i taką szparę można, że tak powiem, z nich wycisnąć, a są najbardziej klasyczne, alkaliczne elektrolizery, które pracują na 90 stopniach Celsjusza. To też już jest temperatura, która w wielu procesach wystarcza. Ona dziś w ogóle w tych elektrolizerach nie jest wykorzystywana, ona po prostu sobie ucieka w powietrze i tak dalej, i tak dalej. Także jakby tutaj dość wszechstronnie można te procesy, czy właśnie taką integrację energetyczną zrealizować właśnie poprzez szukanie efektywności w tych procesach. No i co jest też ważne, bo mówiłem tutaj, że zajmujemy się tą dekarbonizacją ciepłownictwa również komunalnego. Otóż śmiem twierdzić, że Optymalnym układem tworzenia takiego zbilansowanego systemu, podsystemu energetycznego jest oparcie go o samorząd. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze samorząd jest dysponentem polityki przestrzennej. Tak? Czyli to, proszę Państwa, proszę zauważyć, że OZE tym się różnią od węgla i gazu, że nie ma tutaj ekonomii skali, tak? Że nie ma czegoś takiego jak wielka rura z gazem, która jest w Puławach i dzięki temu jednostkowe koszty wytwarzania amoniaku są niższe. W przypadku OZE tym, co ogranicza jego skalowalność, to jest przestrzeń, tak? Ta geograficzna przestrzeń po prostu. Czyli to nie jest tak, że możemy sobie dowolnie skalować ilość OZE, bo ona zawsze będzie gdzieś tam limitowana tym, do czego mamy dostęp. To jest ogromny problem dla wszystkich tych, którzy muszą się dekarbonizować, bo zazwyczaj dekarbonizacja zastaje ich już w pewnej lokalizacji. No i żeby odpowiednio się naenergetyzować, czy podłączyć tam 5, 10 czy 20 megawatów tego OZE, no to też trzeba tych hektarów gdzieś w pobliżu nabrać i jeszcze przekonać lokalny samorząd, lokalną gminę, żeby zastosowała odpowiedni plan miejscowy. Zupełnie inną sytuacją jest sytuacja, w której samorząd jest po naszej stronie, czyli tworzą się takie konstrukty, które nazywamy zielonymi, certyfikowanymi strefami przemysłowymi, już kończę, które są właśnie oparte o synergię pomiędzy potrzebami ciepłowniczymi, transportowymi i przemysłowymi wszystkich podmiotów na terenie samorządu bądź grupy samorządów, które taką strefę zieloną chciałyby utworzyć. I takie zielone strefy już tworzymy w tej chwili w Polsce. Pierwsza już jest w trakcie realizacji w Sanoku, druga w Rumi, w Redzie i kolejne będą się realizować, także proszę tutaj mieć na uwadze te procesy, te kierunki, bo one po prostu będą pukać do Państwa bram bardzo szybko. Dziękuję bardzo.